Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood.
Zaczynamy dziś Halloween, potwory wychodzą z nory. Zaczynamy dziś Halloween, wystraszą was nocne zmory. Weź już nie krzycz, ja się boję, dobrze wiesz, że cię dogonię. My potwory już tak mamy, to co chcemy zdobywamy. Zaczynamy dziś Halloween, potwory wychodzą z nory. Zaczynamy dziś Halloween, wystraszą was nocne zmory. Ta noc jest dziś nasza, z piwnic nur poddasza wychodzą potwory, boisz się, no sorry, tak to my upiory nie mamy pokory, chcemy was wystraszyć, swój teren zaznaczyć. Wasz strach my kochamy, mroczny ubiór mamy, robimy co chcemy, do pełni wyjemy. Ach, ten pisk to lubię, może go poślubię, ból mnie tak raduje, twoje życie struje. Dziś nie pokryjomu, bój się wyjścia z domu, wszędzie cię dorwiemy, a na końcu zjemy. Bój się, bój się, bój się, bój, bój się, bój się, bój potwora, bój się, bój się, bój się, bój, przyszła już na ciebie pora.
Bye, Draco. Uh, Draco? Wait, wait, you guys, we gotta help him. What happened if he gets...
Ah! Let me out! Let me out!
Oh my god, he's screaming!
Let me out!
<laughs> Oh my god, what happened?
<laughs>
Draco, what happened?
There was ghosts and there were ghouls, there were zombies, and they were laughing at me.
What?
Yeah!
<laughs> Wait, wait, you guys!
What? No, come back!
Było już późno, siedziałam przy komputerze i sobie grałam, przecinek, nagle ni stąd, ni zowąd zobaczyłam postać w rogu mojego pokoju. Miał białą bluzę nasiąkniętą krwią, czarne spodnie, trampki i włosy, skórę miał białą jak ściana. Błękitne oczy, które były otoczone czernią oraz wielki wycięty wieczny uśmiech, w ręku trzymał nóż kuchenny, przecinek. Powiedział, przecinek, słonko, czemu nie śpisz, jest już późno, chodź po lorze, zje spać. Wtedy zaczęłam uciekać, a on znowu powiedział, a, a, rozumiem, chcesz się pobawić trochę.
No dobrze, pobawmy się w chowanego, chyba w chujanego. Ja szukam, liczę dziesięć kropka dziewięć kropka osiem kropka siedem kropka sześć kropka pięć kropka cztery kropka trzy kropka dwa jeden kropka kurwa, schowana czy nie, szukam cię. Co było dalej? No cóż, znalazł mnie w ogródku, gdy mnie złapał, przytulił mnie mocno, trzymaj z ręce i powoli cio! Gardło nożem mówiąc, idź już spać.
Tak szczerze, to mam wyjebane na Halloween, ponieważ jestem katolikiem, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, amen. Kurwa, jakieś satanistyczne święta propagujecie i mi jakieś kurwa kidosy jebane dzwonią, zajebane kurwa do domu. Wypierdalać nie dostaniecie żadnych słodyczy, chuj wam w dupę, zaraz na policję zadzwonię, żeby was zgarnęli, kurwy jebane.
Kurwa, ale jest pięknie w tej Warszawie. Piękna niunia, piękne miasto. Zaraz sobie opierdolę ciasto.
Witam was, grzesznicy, w piekle. Stara, ty to widzisz? Dziewczyny, spokojnie, nie ma się czego bać, jestem tylko diabłem. A nie, to w ogóle nie chodzi o to, że jesteś diabłem, jesteśmy bardzo tolerancyjne. Chodzi o twoją mordę. Okej, zanim zostaniecie tutaj przyjęte, zadam wam kilka krótkich pytań. Najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłyście, w końcu nie jesteście tutaj bez powodu. Ej, a u was zawsze jest tak gorąco? Tak, zawsze mamy tutaj tak gorąco. Akurat ostatnio klimatyzacja się zepsuła. Odpowiecie? O, wiem. Kiedyś na przykład z Kaśką uciekłyśmy z W F u. Może chodzić o to, że nosiłyśmy koszulki z nazwami zespołów, których nie słuchaliśmy. Myślcie, to musi być coś naprawdę najgorszego na świecie. Okej, przyznaję się, słuchałam piosenek Skolima nieironicznie, ale ona też. No dobra, ale to był tylko raz. I to naprawdę wszystko? Dobra, przyznajemy się, nigdy nie oglądałyśmy Harry'ego Pottera. Matko jedyna, to wy jesteście gorsi niż sam szatan. Zawsze wiedziałam, że mam potencjał.
Wouldn't it be cool to live in a haunted house?
What's wrong with the one we live in now?
What?
Good night, Mizuki. Good night, Amumu.
Who the fuck is Amumu?
My ghost son, and Kanade is the father. Now go to sleep.
Why are you dressed like that?
Because it's my costume. All you gotta do is go to the costume store and say, make me look stupid.
I, don't stand like that. that's the problem.
Well, that's,
That's not how I stand. I didn't stand like that. I stand
Zobacz, kurwa, zobacz. Cały rok i nikomu nie było przyjść, żeby posprzątać. Podaj mi tą zmiotkę, tam na ławce leży. Jak to po co, jak to po co się głupio pytasz? No pozamiatać trzeba piach z tego grobu. Zobacz, jak to wygląda. Jak co roku, kurwa, cholera. Ja muszę przychodzić sprzątać, bo przecież komu nie ma komu robić. W dupach się wszystkim poprzewracało. Wstyd, syf i nic więcej. Podaj mi ten worek, te znicza stare, trzeba powyrzucać.
Ale tego zostaw, ten ładny, tylko wkład się kupi i może stać jeszcze. Tam jeszcze idź do samochodu, w bagażniku jest ta mm, haczka i e, wiaderko. To przynieść trzeba pohakać, bo przecież pozarastało. A, widzisz, ciociu, nikomu nie ma przyjść posprzątać przez cały rok. A tak wszyscy płakali, tak wszyscy płakali. Tak kurwa dbają, tak dbają. Zobacz, ile tu chwastów, zobacz, ile chwastów. Masakra jakaś. Biedna ciocia zarosła. Ale słuchaj, te stroiki z tamtego roku też wypierdol, patrz, jak to wygląda. Masakra, wyblakłe, takie nowe się kupi. No i zobacz, od razu lepiej to wygląda. Jeszcze ładną znicz się kupi, postawi i na wszystkich świętych będzie.
Ej, babsko ma dziś zrobić kartkówkę.
Czy ona serio nie ma nic do roboty, tylko napierdalać tymi kartkówkami? Niech tylko spróbuje nam wstawić jakąś kartkówkę, to idę manifestować, żeby ją zwolnili.
Dobra, szykuj telefon, póki jeszcze jej nie ma.
Weź, ja nawet nie wiem, z czego ta kartkówka ma być.
Uczyłam się i chuja umiem.
Dobra, sklej pizdę, bo idzie.
No cześć skurwysyny, dzisiaj kartkóweczka.
Mówiłam, jesteśmy w dupie.
Daj spokój, to tylko ocena, myśli, że my przez jej trzy płaczemy po nocach.
No w sumie.
Proszę kartkóweczki, macie dziewięć minut i sześćdziesiąt dziewięć sekund, powodzenia i tak będą same pały.
Pałę to ty masz, nie powiem gdzie.
Sklej się, bo zaraz dostaniesz jedynk.
Dobra, dawaj ten telefon na ławkę, i tak jest ślepa.
Ej, dała nam te same grupy. Wpisuj pierwsze polecenie, a ja będę udawała, że się zastanawiam, a tak naprawdę będę patrzyła się na nią, czy idzie. Idzie.
Czy wy ściągacie?
Nie, nie ściągamy jej, a tak poza tym pytałam się, czy ma korektor, coś w tym złego.
Jak masz kurwa jakiś problem, to skreśl.
Spierdalaj.
Jak kurwa jeszcze raz zobaczę, że ściągasz, to dostaniesz wpierdol.
Okej, nikt nie pytał.
Ma za swoje.
Szukaj odpowiedzi, a nie do mnie coś pierdolisz.
Spisuj.
Oddajemy. Dostałyście pięć brawo, a teraz spierdalać.
Please. Don't let me die, Mommy. I'm not your fucking mommy!
W domu straszy. Posłucham se muzyki, bo czemu nie? O kurwa mać, głośnik poleciał. Jakim chujem on mi poleciał trzy metry przed siebie? I wtedy z całej siły jakaś siła nieczysta rzuciła moim głośnikiem o podłogę trzy metry dalej.
Przecież głośnik jest ciężki z dupy, by tak nie poleciał przed siebie, tylko spadłby na dół.
Duchowi się nie spodobała muzyka. Zapytaj, jaką lubi, to mu puścisz. Na zmianę będziecie se słuchać.
Jebnę quija i zapytam. A zresztą powiem mu, żeby wypierdalał.
Powiedz, że to drogi głośnik. Żeby się ogarnął. Jak ma rzucać to wiedźmy rzeczami. Ale jej się pewnie boi.
No wiem, nie masz prawa rzucać moim drogim głośnikiem. To, że jesteś duchem, niczego nie zmienia i tak cię zatukę jak muchę, jak mi podpadniesz.
Chujowy masz gust muzyczny, nie mogłem tego znieść. Szlag mnie trafiał od tego słuchania.
A co lubisz?
No coś na czasie, jakąś Marylę Rodowicz czy coś.
Dobra, to możemy iść na układ, jedna moja piosenka, druga twoja i żadnego rzucania głośnikiem, kurwa.
Dobra, umowa stoi.
pięćdziesiąt procent widziało potwora!
Ale, ale ja tylko powiem, moja...
Zamknij się! A sześćdziesiąt procent osób widziało w tej drugiej osobie
I got five pieces of candy. I got a chocolate bar. I got a quarter. I got a rock. Trick or treat! Gee, I got a candy bar. Boy, I got three cookies. Hey, I got a package of gum. I got a rock. Trick or treat. I got a popcorn ball. I got a fudge bar. I got a pack of gum. I got a rock.
Biła godzina zero zero, wszystkie duchy poszły spać, tylko jeden organista wypiął dupę za to.
I'ma read that bitch to y'all real quick. This what he fucking wrote. Dear all trick-or-treaters, I'm coming back for that ass. If I ain't get that butt last year, then this year's getting smashed. I ain't pulling up in no granny costume, that shit hard to run in. I'm pulling up in a tracksuit and we really gonna get this fun in. What the fuck? What that mean?
That was too good. Let's get the bill.
Oh my god. Oh my god.
Thank you.
You like that? Huh? You like that?
Laleczka Chucky jest za tobą. Co ty pieprzysz? Gdzie ja się boję teraz odwrócić? Gdzie jest ta laleczka Czukę? Kochani, gdzie jest ta laleczka Czukę? Ja się teraz boję odwrócić.
Uuu, się teraz boję, dziewczyny. Ja się teraz boję laleczki Czukę zobaczyć. <laughs> Serio, dziewczyny.
Wyciągamy kartki i piszemy kartkówkę z trzech ostatnich tematów. Nie, nie, no kurwa, no nie! Zgłaszam nieprzygotowanie. Zgłosić to ty się możesz po żółte papiery. Ta kartkówka jest obowiązkowa dla każdego. Zgłosić to ja się będę musiał do domu dziecka, jak w tym tygodniu kolejną pizdę dostanę. Za imię, nazwisko chociaż będzie punkt? W twoim przypadku tak. Oh yeah, baby. Na tablicy macie wszystkie pytania, możecie zaczynać. Imię, nazwisko łatwe, albo kurwa nie. Jak ja mam na imię? O kurwa. A, Damian. Dobra, pójdziemy na logikę. Kim był Adam Mickiewicz? No chyba człowiekiem. Nie, napiszę mężczyzną. Ja to mam łeb. A, zapomniałem. W pierwszym pytaniu odpowiedź, że był człowiekiem, nie da punktów. Kto napisał Potop? Pewnie Posejdon. Została ostatnia minuta. Kim byli Romeo i Julia? Nie wiem, kurwa, ujebali mi koleso.
I przykładowo jak masz remont w domu, nie powierzaj roboty byle komu. Sześć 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 dzwoń wtedy także, nawet remont ci zrobi, a jakże. Egzorcysta za niecałe trzysta, dokładnie za dwie stówy. Jak z fakturą będzie drożej, ważaj Belzebubie, dostaniesz po dupie.
Charles don't look like no baby. Looking kinda old, Charles.
Stop staring at my mommy's big, incredible boobies.
I... I wasn't.
I'm her little boy, not you.
All right, Charles.
To co, idziemy na te cukierki? A do czego ci maska? Bo to moje przebranie? Akurat ty nie musiałaś się przebierać, i tak już straszysz. Dzięki. Nie no, żartuję, chodź. Dobra, pierwszy dom ty dzwonisz. Czemu ja? Bo ty jesteś tą głupią, znaczy odważną. Boże, no dobra. Ding dong. Dobry wieczór. Cukierek albo psikus. Ty mała grzesznico! Że co? <laughs> Nie wstyd wam szatana wspierać? Ja wam zaraz dam na parafię, was wszystkich zgłoszę. Ale... Jazda stąd albo na policję zadzwonię. Nie trzeba, już sobie idę. I co, zebrałaś jakieś cukierki? Zamknij się.
Charlie, Charlie, are you here?
My kids, they say gyat, and gyat means a big butt. I got it off TikTok. <laughs> So I was like, guys, we're late. We've got to go. And they were like, Mom, you're so embarrassing. Gyat damn.
Kurde, on tam łazi. Ja pierdolę, on tu jedzie!
Uciekaj. Uciekaj stąd. Uciekaj. Uciekaj mi stąd. Uciekaj.
Why are you dressed like that?
Because it's my costume. All you gotta do is go to the costume store and say, make me look stupid.
I, don't stand like that. that's, the problem.
Well, that's, how You stood.
That's not how I stood. I didn't stand like that.
Wybiła godzina zero zero, wszystkie duchy poszły spać, tylko jeden organista wypiął dupę za to. Poszła Jadzia za namioty, a to był już czwartek. Za nim skoczył hufiec chorzy, harcerzy bez majtek.
Byłaś dla mnie jak dym, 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 dym. Twoje słowa są niewarte, nie chcę więcej słuchać ich. Znowu prosi mnie o szansę, a ja mówię celowi. Spójrz w moje.
Mamo, tu chodzi pająk! Mamo, weź te buty, bo po tych pająkach chodzą buty. Znaczy, po tym pająku chodzą buty. Znaczy, pająk chodzi po tych butach, taki duży.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
Elo, elo trzy dwa zero, ale macie to outfity, mordeczki. Essa, essa, to będzie B K X D.
Cukierek albo psikus. Heniek, bachory jakieś. Czego? Cukierek albo psikus. A co to, bal przebierańców? No ale pani Kołodziejczykowa, to taka tradycja jest. Dupicja, nie zawracajcie mi dupy, gówniarze. Cukierek albo psikus. O ludzie diabły! Gdzie mi babcię straszycie? Ona jest po dwóch zawałach, wy normalni jesteście. Cukierek albo psikus. Oj, później dzieciaki na tą litanię przyjdźcie, nie teraz. No, chodź do mnie, ty grysie. Idź stąd, nie teraz. Yy, wiecie co, <laughs> kuzynka przyjechała, taka dalsza rodzina, tam wiecie. O, u niego na chacie też jakaś niezła wampirzyca.
Amelka? Co tu się dzieje? Co ty wyprawiasz? Dlaczego obżerasz się słodyczami? Na konsoli grasz? Jaka była umowa?
Miałeś zadzwonić, ja ci miałam zrobić kolację.
Nie, moja droga, inna była umowa.
Mama mówiła nie siedź na ziemi, bo wilka dostajesz. Pa jakiego ładnego dostałem, ja pierdolę.
Does anybody else have anything they want to say to Brother Don?
I'll go. Hey, Don, this is your classmate, Judy. And honestly, I kind of liked that you, and you're always nice. And to be honest, if you were still alive, I'd probably let you hit right now.
Oh,
whoa, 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 what's he doing?
Uh-uh, girl, he up now.
Back from the dead. Now it's time to give him head.
Halloween. Ale piękny klimat, idealny, by pochodzić po cmentarzu.
U tak dziś jedyna taka noc.
Zabawiłabym się w dziady.
Tyś sama jak dziad jest.
Szwabskie dusze, przybywajcie. Widzisz, posłuchały.
Klara, kurwa, to są zwykli ludzie. Nie żłob więcej tego winiacza.
W domu.
I co to znowu za horrory oglądasz po nocach? Będziesz miała koszmary.
Moje całe życie to koszmar.
Ktoś dzwoni dzwonkiem. Pewnie znowu to te wstrętne kaszojady wyżulające cukierki. Już ja im pokażę.
Dobry, my po cukierki. Cukierek albo psikus.
Uuu.
O ty kurwo.
Clara.
Kurwa mać, a to co znowu? Schizofrenia mi chyba wróciła. Kurwa znowu.
Nie pierdol uśmiech C I Z.
Spierdalaj ode mnie, idź postrasz moją matkę.
Sam spierdalaj.
Kurwa pierdolę, ja już więcej nie piję. Zabierzcie to ode mnie.
Oh my god!
I'm actually gay. I'm gay. I'm gay. I'm sorry I lied to you, Daniel. I'm actually gay.
Oh my god! Oh my god! Yo, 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 yo. I love you guys! I love you guys! I love you guys! I love you! I love you! I love you!
Ibu, peluk erat diriku, beriku semangat untuk menjalani hidup. Ku ingin hebat.
I finished my costume. Guess what I am?
Uh, a bundle of sticks?
Fuck up, you nasty bitch. I don't know how the fuck you jumping my son, you little nasty ass nigga. Shut your little bitch ass up, you dirty bitch. What the fuck?
Dwa lata temu w tym miejscu znaleźli dokładnie tak leżącego mężczyznę. Dwadzieścia ran kłutych. Okazało się, że zasnął na jeżu.
W tym domu mieszkał facet, który podciął sobie gardło grzebieniem. Pochowano go razem z nim z kołtunami na głowie. W sklepie za moimi plecami baba ukradła makaron. Zjadła go na sucho. Pochowali ją we Włoszech. Za tym płotem stoi beczka, w której baba utopiła faceta. Ale nikt o tym nie wie oprócz mnie. I niech tak zostanie.
Don't look now, I think we're being followed. Where? Man, just kill him because. Man, let me just kill this.